Cześć, z tej strony Konrad z Teamu Horizon. Do tego filmu zainspirował nas komentarz pod jednym z filmów na temat zbrojenia przynęt. Tam akurat konkretnie chodziło o rozmiar kotwic, jakie stosowaliśmy. No też z początku mieliśmy duży problem zamawiając haczyki czy tam kotwice, zwłaszcza z internetu, że no jest problem z doborem tego rozmiaru tego haka. Czasami się zamawiało za duże, za małe. Trzeba było tam zamówić kilka tych paczek, żeby gdzieś w ten rozmiar się wstrzelić. Więc postanowiliśmy nagrać dla Was taki film właśnie na temat rozmiarów haków. To są akurat haki do czeburaszki. To są haki Kamatsu od rozmiaru 10 do 5,0. Tutaj macie podany wymiar. Ten akurat ma 16 mm długości, 6,4 od tej prostki do ostrza. Tutaj mamy takiego małego paproszka okoniowego, on ma 2,5 cm gdzieś. No taki haczyk będzie tutaj pasował idealnie do takiej małej przynęty. Do takiego robaczka czerwonego możemy się pokusić o ósemkę, choć ja nawet czasami po prostu stosowałem tutaj hak szóstkę. Troszkę ona wtedy sztywniejsza jest w tym miejscu, ale też fajnie ta przynęta później pracuje. Dalej mamy Kajtecha, no to wszyscy znają Kajtecha takiego typowo okoniowego, to jest 2 cale, około 5 cm. No tutaj haczyk czwóreczka fajnie nam tutaj pasuje. Jeżeli chodzi o trzycalowe przynęty, to jest akurat z Dragona, to jest Lunatyk. Ma około 7,5 cm. To haczyk 1,0 pasuje idealnie. Prawie nam tutaj wychodzi przy końcu. Może pokażę, o tak. Fajnie nam tutaj wychodzi. Nie będzie nam blokował pracy tej przynęty. Jeżeli chodzi o takie przynęty już 10 cm, to są 4 cale. To jest Keitech. Też wszyscy znają. Ja tutaj stosuję sobie haczyk 3,0. Prawie mi tutaj wychodzi przy końcu tego wycięcia. No, można byłoby pokusić się o piątkę, no ale no sami sobie tutaj ocencie, jak to wygląda. No troszkę nam już z tyłu dość bardzo wychodzi, no i nie ma tej miękkości tutaj, jest wtedy ta przynęta sztywniejsza. Ja sobie daję zawsze do tego trójkę. Kanibal 10 cm. Tutaj też trójkę można władować, choć ja już tutaj przy kanibalach ogólnie daję piątkę. Daję piątkę, chyba nawet tutaj producent zaleca haczyk 5,0. Ja daję piątkę, tutaj fajnie wychodzi przy płetwie, naprawdę dobrze trzymie rybę. No tu już mamy przynętę no 12,5 cm. To jest bodajże Intensa z Jacksona. Haczyk 5,0 wygląda tu mniej więcej w ten sposób. Ja sobie tutaj dorzucam po prostu dozbrojeczkę i naprawdę to To fajnie trzymie ryby. No i słuchajcie, no i to by było wszystko. No, jeżeli filmik Wam się spodobał, no to wiecie, jak zwykle łapa w górę, rzućcie jakiś komentarz. Dajcie znać w komentarzach, czy takie filmy w ogóle Was interesują, bo jeżeli tak, no to nagralibyśmy może coś na temat rozmiarów kotwic, rozmiarów haczyków jigowych do zbrojenia gum. Więc dajcie znać w komentarzach, a tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!